Po tym starcie w sobotnim widać, że ta moja forma jest niezła, tak naprawdę. Troszkę słabo popłynęłam w Malmie, ale wszystko nadrobiłam na rowerze i na biegu. Zawsze po wysokich górach, gdzie teraz spędziłam ponad miesiąc, to moje pływanie jest słabsze, dlatego startujemy w tym drugim szczycie, takim można powiedzieć, który jest po wysokich górach, czyli trzeci tydzień. No i to już się kilkakrotnie sprawdzało, więc myślę, że właśnie w Rio powinna być już ta naprawdę optymalna forma, czyli te 110% mojego organizmu, mam nadzieję.
W tym tronie ile zawodniczek startuje?
55 zawodniczek.
A trasa olimpijska chociaż trochę znana, albo coś takiego?
Tak, w zeszłym roku byłam na rekonesansie.
Rekonesansie, tak.
No trasa kolarska, jak już widzieliśmy, jest niebezpieczna, nasza też, chociaż jest troszkę zmieniona.
Jest niebezpieczna.
Mamy w tym samym miejscu finisz, gdzie mieli kolarze. Trasa jest inna, ale jest również bardzo techniczna. Będziemy mieli do pokonania 8 pętli 5-kilometrowych. Na każdej pętli jest jeden bardzo mocny podjazd i ciężki zjazd techniczny. Później jest jeszcze jeden podjazd, ale już taki delikatny i długa prosta wzdłuż plaży Copacabana. Bieg jest płaski, też wzdłuż plaży Copacabana. Na pływanie jedna runda tym razem, a znaczy się zazwyczaj na zawodach międzynarodowych, czyli serie Mistrzostw Świata, Puchary Świata są rozgrywane na dwóch rundach pływackich, czyli jest wyjście z wody, żeby kibice mogli zobaczyć zawodników. Jednak na igrzyskach jest to jedna pętla, tak samo było w Londynie. No i cóż, no jeżeli chodzi o wodę, no to mam nadzieję, że nie będzie fal, bo no nie lubię pływać w falach. Obserwuję gdzieś tam w tych relacjach na żywo, jak wygląda woda, jak wygląda plaża na Copacabanie, no i jest loteria. Raz jest płasko, a raz są fale. No, teraz mieliśmy komunikat, woda ma 22,6 stopnia, czyli pływanie odbędzie się bez pianek.
To dobrze z Pani perspektywy.
Tak, dla mnie dobrze. W Londynie było w piankach, z czego byłam niezadowolona, ale tutaj jak będzie płasko i bez pianek, to będzie rewelacja. Więc o to się modlę teraz. Jeżeli chodzi o tą moją formę rowerową i biegową, na pewno jest dobra, bo w tym Malmo były też dwie zawodniczki z Kanady, które mają taki sam cykl przygotowania, czyli też były na obozie w Hiszpanii, też zjechały na Puchar Europy do Malmo.
No i 3 olimpijki, które startowały w tych zawodach, były na podium. Ja byłam na najwyższym stopniu. No i mam nadzieję, że w tym Rio też to potwierdzę, że ta forma jest.
Powalczymy.
To na podium już.
Znaczy się, no, będzie ciężko podium, no już mogę powiedzieć, gdybym po prostu w czasie w tych ostatnich 2 lat stawała częściej na podiach, bo oczywiście no, udawały mi się niektóre starty i było kilka świetnych startów, gdzie można powiedzieć zamieszałam. No ale to nie była jakaś tam ciągłość, tak? Powiedzmy szczerze, że są zawodniczki, które po prostu tych podium zaliczają dużo więcej i dużo częściej, są po prostu bardziej równe. Ja mogę liczyć na wysokie miejsce, kiedy ułożą się zawody tak, że po prostu wszystko się zjedzie na rowerze. I po części rowerowej wszystkie wjedziemy do boksu i na bieg wyjdziemy po prostu z jednej grupy. Wtedy mogę liczyć na pewno na wysokie miejsce. Jeżeli te grupy się nie zjadą, no to wiadomo, że z moim biegiem no, mogę podgonić, tak? Mogę podgonić, ale nie wiem ile będę w stanie podgonić miejsc, czy uda mi się wyprowadzić tym moim biegiem powiedzmy na 10. miejsce, czy na 15, czy na 20. Mam nadzieję, że to nie będzie poniżej 25, ale powyżej 25, bo to jest taki mój cel, żeby po prostu poprawić moje miejsce, które zajęłam w Londynie.